Cześć, moi kochani mini widzowie. Z tej strony Bianka The Magic Potato X3. To będzie Q&A. Pytania do mnie. No cóż, nie przeciągając dalej, zaczynamy. Ja zaczęłam oczywiście od mojej kolejności, chociaż no nie wiem. To chyba było od pierwszego. Tak 1, 2, 3, 4. Niektóre pytania były dziwne, a niektóre były przewidywalne, więc zaczynam <laughs> dalej nie przeciągając. Iza Więckowska pyta, dlaczego jesteś ziemniakiem? Bo tak, bo kocham ziemniaki. I co mi zrobisz? <laughs> Zu.za123 pyta, dlaczego słowo słowo to dla słowo słowo słowo? Nie wiem. Nigdy się nad tym nie zastanawiałam. I nawet nie mam o tym żadnego zdania, więc to pytanie jest dziwne. Nie wiem, naprawdę. Winnie Autofobia pyta, lubisz mnie? Tak. Lubisz ziemniaki? Tak, myślisz, że czemu mam to w nazwie? Lubisz bataty? Nie wiem, co to jest. Nie wiem, może to błąd ortograficzny, może to jakaś rzecz. Nie wiem w ogóle, co to jest. Może ty się pomyliłeś to pisząc, albo nie wiem sama teraz, co to jest. Błagam bez hejtu. Ola de Radioactive Wilczełeł pyta, czy jesteś ruda? Nie. Nie jestem ruda. Saon pyta, dlaczego niebo jest niebieskie, a nie żółte? Nie wiem, pytaj naszego stworzyciela. To, że jestem magicznym ziemniakiem, to nie będę tego wiedzieć. No ale to dlatego, że Bóg tak chciał. No, proszę, odpowiedź. Taka tam nieznajoma pyta, czemu gdy jest więcej samobójców, to tym mniej samobójców? Nie wiem. To dlatego, że jak jest więcej samobójców, to oni się będą zabijać i będzie ich mniej. Proszę, masz odpowiedź. Lena Lips Make Corn PL FNAF pyta, czy grałaś we FNAF 4? Nie, bo bym się zesrała. <laughs> A tak właściwie to nie, niestety nie grałam. Chciałam zagrać u kuzyna, ale mi nie pozwolił. <laughs> Vixen the Fury Fox pyta, dlaczego trawa jest zielona, a lwy są żółte?
Trawa jest zielona, bo byłoby dziwnie, gdyby była fioletowa, a lwy są żółte, bo byłoby dziwnie, gdyby były niebieskie. No. The Poromenias LSP pyta. Lubisz placki? Nie. I poza tym nie mogę ich jeść. A, czy mnie lubisz? Lubię cię. Czym jest dla ciebie prawdziwa przyjaźń? No nie wiem. Sama zresztą. Nie mam zdania. Zakochałaś się w kimś, kogo znasz z klasy? Nie powiem. Jak bardzo lubisz spamić? Sama nie wiem. Konie czy koty? Koty. Psy czy papugi? Psy. Nika Dragons pyta. Lubisz mnie? Bardzo! Lowciarz Krysie? Sama powinnaś to wiedzieć. <laughs> Peridot pyta. Pusia zabić. Co? Nie rozumiem. Placki czy masło? Masło. Ziemniaki czy pyzy? Ziemniaki!